Battle Royale.
Witam was w kolejnym odcinku z nowej mapy.
Battle in style.
Strefa widzę, że nie siadła na tej miejscówce, no ale można polecić. Dlatego na tą miejscówkę koniecznie lecę, ponieważ działa tak jak w różnych sezonach na Fortnite, także możecie po prostu sobie na tym skakać, jak na księżycu, nie?
What a view! I wish I could freeze time!
Że po prostu jak podskakujecie, to gdzieś na wysokości wyżej niż normalny skok i powoli opadujecie, nie? Opadacie powoli, podskakujecie, opadacie tak jak na księżycu. To jest właśnie taka fajna miejscówka.
Czemu ty teraz tam poleciałeś, nie na niebieską?
A wiesz, bo robię odcinek i pokazuję tutaj tą miejscówkę i po prostu nie chciało mi się też tam lecieć. Może jakieś typy tu będą, może i nie. Powinny być, bo od razu tu się wylądowało. Cyk. No jednak nikogo nie ma, no niestety, ale fajna miejscówka. Pyk. Będę mógł sobie coś tutaj poszukać. Bizon. Famas. To niezłe bronie na start. No w sumie to już nie ma co szukać.
Aha, fajnie. Nie, wyleciałem
Ile ci tam... Ile osób cię tam zabiło? Dwa czy jedna? Próbowały cię.
jeden, bo nie wiem, gdzie ten jest drugi.
Pewnie nic nie miałeś. To jest jakiś karabin.
Nie, kała.
<laughs> Kałacha, no właśnie.
No nie zabierzmy nie wiem, ale nie, no, bo też nie.
Ja mam 200 monet, jeszcze tylko 200 muszę znaleźć.
Ja nawet go nie widziałem, wyskoczył mi kurwa Ronaldo sobie mocno.
300, jeszcze tylko 100 monet muszę znaleźć, żeby cię uleczyć.
To powinno być dużo, no, bo tu duże miejscówki są.
No to jest naprawdę, to żadnej rzeczy nie było. Nie dość, że nikogo nie było, to żadnej rzeczy. Zresztą już wiemy, dlaczego tutaj nikogo nie było, bo tu żadnych rzeczy nie było, naprawdę. Wielkie gówno.
Bo każdy
Kurde, gdzie to jest 100 monet może być? Nie, tutaj tego nie będzie. Dobra, trzeba lecieć dalej.
ja chciałem miejscówki gdzieś tam.
Ale to jest minus tej miejscówki, że mogliby tutaj dać więcej rzeczy, to naprawdę takie gówienka. Przecież tu na całą miejscówkę praktycznie przelutowałem i no, nie mam ani jednej ścianki.
A mogłem polecieć na niebieską strefę. Ja się mi nie chciało też trochę.
Gdzieś się typy strzelają.
No i zginę, to zginę. Najwyżej mecza drugiego zagramy, bo nie, tak żadnych rzeczy ja nie mam, żadnych ścianek ani nic. Nikogo nie widzę. O, tam gdzieś jeszcze.
Ja i monety nie strzelam.
O, monety, dobra.
Nie wiem.
Dobra, let's go.
Jak gdzieś na dole.
Bo się raz miałem taki problem, że normalnie tego sklepu nigdzie nie mogłem znaleźć. No ale tutaj gdzieś typy strzelały. O, ale kampi! Kurde, jakiś headshot za 50 leciał. Co za headshot. Słaby. Hej, jedną ściankę mam z typa, no nie, czemu ten typ też miał jedną ściankę? Jeszcze kupię sobie 3 w automacie. Ciach.
Hitless mission accepted.
Dobra. Kto go zabił? Ty? Ty go zabiłeś, dobra.
Ja.
Jakiś botek? Bambik, czy tam graczyk, kuźwa. Chyba botek.
No nie we mnie na jakimś strzelał, to chyba bot.
O, ja mam gracza, który w aucie sobie siedział. Na 48 bania, okej, dobra. Dobra, gość na strzała ginie, nie? Nie wiem, co się kurwa wyprawia. Gościu!
Double kill.
Giń! No co ile on headów dostawał? Co tam? Szok, ile on dostał tych.
Nie.
Porażka z chłopem. Chłop, co miał najmniej HP, właśnie największy problem mi sprawiał.
Dobra, trzeba ich... Wiesz co, zaraz weź siadaj do tego auta, nie? I będziemy...
Będzie trzeba ściany kupić.
No to ten, to ścianki kupimy i wsiadamy do auta i tych gonimy typów. Może jeszcze kogoś tam...
Hitless mission accepted.
Dobra, gdzie? Tutaj, dobra. Znaczy, chodź do auta. Kup za te wszystkie ścianki, te wszystkie pierduszki i lecimy.
Kurde, bo mi dajmy, nie damy.
Ten drop był już tutaj, czy nie? Mi chyba się wydaje, że nie.
Tak, ja tamtą ścianę brałem.
A, no dobra.
Nie lubię tego auta, jak chujowo się jeździ. Wolno.
Fajny kombajn. Taki malutki kombajn. O, to jest chyba bot, tak, to... Albo? No bot. Chyba. Dobra, jakiś bumpik, nie mam pojęcia.
Triple kill.
Chyba mnie strzelał, no to... Oho, to ten czerwony frajer. Co, ja mu spróbuję plecy zrobić, nie? Czy tam go... Dobra, leży.
Quadra kill.
Jakiś kryminalek zabity. Wow, się dziwię, że on dostał taką serię headów. Przeważnie oni to nie wiem, jeden head wyleci, to już jest dużo.
No kurde, no. No nie ma to.
A, i mam laga. No, z czemu mi... Kurde. Mam takiego laga sterowania, ja w ogóle...
Dominating.
Jak ja chcę do góry strzelać, to mi strzela w ziemię. Ja myszkę daję do góry... XD. Żem bez headów go musiał zabić, bo... No, zobaczymy, czy nadal mam tego buga. No już normalnie idzie do góry, chuj wie o co tu chodzi. No tak czasami jest, kurwa. Muszę jakoś bawić się tym kursorem, żeby to odbagować. Są tu jakieś chłopy jeszcze? Chyba są.
Tam z tyłu. To jest plecy chyba. O, to nie.
O, jest coś tam. O, już go zabili. Ej, ten czerwony frajer żyje! Podnosi rzeczy.
Leży.
Chodź tutaj. Nie, no on dostaje heady i nic mu nie jest.
Unstoppable!
Drugi raz go zajebałem.
Dobra.
Tamten może nie.
Wiedziałem, że oszust musi być oszust. Tyle dostało tych bani, nie no.
Kurwa ścianę miała.
Zero masz?
No ostatnią mam jedną, a gdzieś tu koleś był. Aha, za skałką.
Dam ci trochę ścianek.
Dobra, to do tego to ja zajebę tam za skałą.
Trzyma jeszcze super apteczki. Let's go.
No to się przyda no. Nie zostało, nie?
Tylko jeden? Bo jest 2 na 2.
Ja jednego widziałem.
Dostał znowu dwa bani, nadal żyje. Kurde, ile oni bań muszą dostawać.
Rampage!
Mocne łby.
Hitless mission accepted.
No i nam ostatni właśnie został. A wiesz co, podejrzana sytuacja, jeśli tam widzimy czerwony punkt, to może być, nie wiem.
Albo stoi w miejscu, albo kurwa bot jakiś.
No, bardzo dziwne, bo tak stoi w miejscu. Czyż my wygramy po prostu bez walki, lol? Tylko tamten czerwony przeciwnik był jakimś wyzwaniem.
Albo lutuje po prostu, ale ja go nie widzę.
I tamte typy.
Zginął.
Dobra, i jakaś śmieszna mina.
Ale strefa go zabiła.
A gdzie on był?
Nie wiem, nie widziałem go właśnie.
Bekowy. Dobrze, ten czerwony zginął. To najważniejsze.
I don't plan on dying anytime soon.